Hej, witam się dzisiaj z Wami z nieumalowanymi ustami. To może oznaczać tylko jedno, test, test pomadki. Dzisiaj będziemy testować pomadkę, o którą wiele z Was już pytało, prosiło, także dzisiaj spełniam Waszą prośbę. Jest to pomadka LipSense, która ostatnio robi furorę w internecie, nazwana jest najbardziej trwałą pomadką na świecie. No i dzisiaj sobie to przetestujemy. Jeżeli o niej jeszcze nie słyszałyście, to jest to pomadka płynna, którą nakładamy jakby z otwartymi ustami, tak żeby wargi się nie dotykały, to zasycha, a następnie w ciągu dnia aplikujemy tylko tą jakby błyszczącą część, czyli błyszczyk, bo podobno tylko to się ma zjadać, rzekomo. Ale chciałabym Wam jeszcze zwrócić uwagę na to, że na rynku podobny produkt już jest, podobny, jeżeli nie taki sam. I to już bardzo długo. Jest to produkt z Max Factora Lipfinity i tu jest dokładnie to samo, czyli mamy pomadkę w płynie, która zastyga, a później aplikujemy w ciągu dnia tylko błyszczyk, tylko tutaj jest w formie sztyftu. No i tak sobie pomyślałam, że ciekawszym testem będzie nie tylko przetestowanie tego LipSense, gdzie tego, tych filmów już jest na YouTubie mnóstwo, tylko właśnie porównamy sobie obie pomadki w ciągu dnia. Także dobrałam sobie w miarę najbardziej, jak tylko mogłam, podobne kolory, chociaż i tak za bardzo podobne nie są, ale zobaczymy, jak to będzie <laughs> wyglądało na ustach. Dzisiaj trochę będę biegać po mieście, więc najwyżej będę trochę głupio wyglądać. I na jedną połowę ust nałożę sobie LipSense, a na drugą Lipfinity. I po prostu będę do Was wracać w ciągu dnia z uaktualnieniami tych pomadek, jak to się wszystko trzyma. Warto też nadmienić, że różnica w cenie między tymi dwoma produktami jest ogromna, bo LipSense, sam błyszczyk, a właściwie nie, sam kolor kosztuje sto dwadzieścia złotych i osobno kupujemy też błyszczyk za stówę, czyli mamy tutaj dwieście dwadzieścia złotych za cały zestaw, a zestaw Max Factora, bo to już przychodzi razem, czyli błyszczyk i pomadka, kosztuje około sześćdziesiąt pięć złotych, także różnica jest ogromna jak dla mnie. No i dodatkowo Max Factor dostępny jest stacjonarnie w Rossmannach, natomiast LipSense musimy zamawiać przez internet i często mogą, może dojść do nieporozumień, jeżeli chodzi o odcienie, jakich oczekujemy, a jakie do nas przyjdą. Ale okej, porównamy sobie dzisiaj dwa kolory. Mówię, to są najbardziej zbliżone, jakie tylko mogłam znaleźć. I z LipSense to jest odcień Lexie Beary, a z Max Factora jest to odcień Sweet. No to przechodzimy do aplikacji. Zrobiłam peeling, może trochę zbyt energiczny, ale nie zwracam na to uwagi. I na lewą stronę nałożę sobie pomadkę LipSense. Jak widzicie, to jest perłowy kolor. Obie strony uschły.
Tak wyglądają malowane usta. Trochę głupio to wygląda. Na kartce papieru e, ta różnica w chociażby ciemności kolorów, e, bo tutaj jest, e, to jest LipSense, a to jest ten z Max Factora, nie była aż tak duża na ustach. Widać, że one są wiele jaśniejsze z tej strony. No ale trudno. Jakbyście mnie widziały gdzieś na mieście z takimi ustami, to wiedzcie, że to był ten test. Um, po prawej stronie, tam gdzie jest Max Factor, tam miałam te za bardzo spilingowane usta, więc tutaj za bardzo się ta pomadka nie chciała trzymać i ona już tak jakby lekko się skruszyła, ale to było do przewidzenia, bo to się dzieje zawsze z pomadką płynną, zwykłą czy kremową, także tego nie będziemy brać pod uwagę, jeżeli chodzi o test trwałości. Muszę przyznać, że bardziej komfortowo czuje się lewa strona, mimo iż kolor zdecydowanie bardziej podoba mi się Max Factora, no bo z lewej strony jest to niestety kolor perłowy, czego nie wiedziałam, wybierając kolor na stronie. Wydawało mi się, że jest to kolor normalnie bez drobinek w sobie. Ale okej, tak to wygląda. Mam nałożony błyszczyk na lewej stronie i tą, ten błyszczyk w sztyfcie z Max Factora po prawej. Te dwa produkty zabieram ze sobą dzisiaj do torebki i jakby co, jakby się zjadały te błyszczące warstwy, to będę po prostu je dokładać, tak jak jest zresztą w instrukcji. Na razie mamy godzinę trzynastą, także spotkamy się za jakiś czas i zobaczymy, jak to się wszystko trzyma. Nie wiem, za ile godzin wrócę, no bo mówię, muszę wyjść i trochę spraw pozałatwiać, także dzisiaj będę takim osobą, która uszczęśliwia inne osoby, bo ma dziwny makijaż na sobie. Okej, do zobaczenia za chwilę. Wracam z szybką aktualizacją, mamy godzinę dwudziestą, prawie dwudziestą trzydzieści, e, czyli minęło, jeżeli dobrze liczę, siedem i pół godziny prawie. E, pomadki po całym dniu, po jedzeniu, po piciu wyglądają właśnie tak, czyli myślę, że nie najgorzej. E, Max Factor, czyli pomadka po prawej stronie, wygląda gorzej od LipSense, nie jest jakoś strasznie źle po siedmiu godzinach, ale zdecydowanie gorzej, jeżeli chodzi o porównanie jednej i drugiej strony. Jeżeli chodzi o reaplikację tych błyszczyków i balsamów, to nakładałam je chyba raz albo dwa razy w ciągu dnia. Po posiłkach właśnie, no bo kiedy zjadamy albo znika ta błyszcząca się warstwa, te pomadki robią się troszeczkę lepiące, czyli nam usta się po prostu sklejają, więc żeby pozbyć się tego efektu, musimy znowu zaaplikować tą, le-, tą nie lepką, tylko błyszczącą warstwę. W momencie, kiedy one są suche, bez tej błyszczącej warstwy, zaczynają się lekko kruszyć na ustach, więc to jest w naszym interesie, jeżeli chcemy, żeby ta pomadka na ustach utrzymała się jak najdłużej, żeby mieć przy sobie te balsamy. Tak naprawdę cały dzień chodzę z takimi ustami, chodziłam po sklepach, po, ogólnie po całym mieście, załatwiając różne sprawy. Kilka spojrzeń zaliczyłam, takich, he? Ale cóż, przynajmniej komuś poprawiłam humor. Czegoś nie robi dla testu. Mówię, myślałam, że te kolory będą bardziej do siebie zbliżone, no ale W momencie, kiedy nałożyłam tą błyszczącą warstwę na pomadkę LipSense, ta, te drobinki w formule przestały być aż tak widoczne, ale ja wiem, że to jest perłowa pomadka i trochę źle się z tym czuję, tak wiecie, mentalnie po prostu. A jeżeli chodzi o pomadkę z Max Factora, to zdecydowanie bardziej podoba mi się jej kolor, bo mimo iż jak się przypatrzymy w opakowaniu, to tam są mini, mini drobinki, no to na ustach to już nie jest taki perłowy efekt, tylko wygląda rzeczywiście jak ta kremowa formuła. No i oczywiście nie zwracajcie uwagi na ten element tutaj najbliżej um, jakby łączenia się jednej i drugiej wargi, no bo tak jak powiedziałam, tutaj był za mocny peeling wykonany w tym miejscu, więc kiedy ta skóra jest za bardzo zdarta, to tam by się nic innego nie trzymało. Także tak to wygląda na tę chwilę. Mamy, no właśnie, zaraz będzie dwudziesta trzydzieści równo. Spotkamy się, myślę, że jeszcze za, za kilka godzin, bo jeszcze muszę się trochę pokręcić po domu i wtedy opowiem Wam, co myślę o jednej i drugiej pomadce. No to myślę, że czas na ostatnie podsumowanie. Mamy godzinę dwudziestą drugą, przyjmijmy, że trzydzieści. Minęły dwie godziny od momentu, kiedy pokazywałam się Wam ostatni raz i tutaj z ustami już nic się nie zmieniło. No to czas najwyższy podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami co do tych pomadek. Pierwszy wniosek, który się nasuwa na myśl, to jest to, że żadna z tych pomadek nie jest bez wad. Zacznijmy może najpierw podsumowanie od tej pomadki LipSense. Jeżeli chodzi o rysunek, o ten kolor pomadki, to on jest po prostu kompletnie bez zarzutu. Jak patrzę na moje usta z bardzo bliskiej odległości, to rzeczywiście ten kolor, umiejscowienie pomadki wygląda dokładnie tak samo, jak wyglądały w momencie, kiedy nakładałam pomadkę o godzinie trzynastej. Natomiast, także rzeczywiście ta trwałość jest powalająca. Natomiast jeżeli chodzi o sam błyszczyk, to już miałabym do niego dość, dość wielkie ale. Kiedy używałam go pierwszy raz i chciałam rzeczywiście te usta porządnie tak nabłyszczyć, żeby one ładnie się, ładnie odbijały światło i wyglądały na nawilżone, czego normalnie nie możemy zrobić przy pomadce matowej. Złapałam się na tym, że po jakiejś, nie wiem, to było właściwie chyba dwie albo trzy godziny, zobaczyłam w lusterku, że ja mam tą, ten błyszczyk rozlany wszędzie tutaj. Wyglądałam po prostu albo jakbym się spociła, albo pośliniła. I nie wiem, jak on to robi, ale ten błyszczyk po prostu sprzeciwia się prawom fizyki i nie tylko spływa nam na dół, ale również rozlewa się do góry, poza kontur ust. <laughs> Naprawdę nie czułam nic. Miałam wrażenie, że pomadka dalej wygląda w porządku, natomiast całe szczęście, że byłam w przymierzalni i zobaczyłam, jak wyglądam, bo tak bym chodziła cały dzień. Także szybko musiałam sobie powycierać wszystko dookoła. Musimy go nakładać w bardzo małej ilości. Trochę tak trzeba go najpierw wyczuć, sprawdzić, jak się z nim pracuje i jak on się zachowuje na naszych ustach, żeby później znowu nie skończyć jak ja, a jeszcze nie daj Boże, byłybyście na jakiejś imprezie, gdzie robią Wam zdjęcia i zobaczyłybyście na zdjęciach dopiero, że tutaj całe się błyszczałyście dookoła ust. Także z tym błyszczykiem należy uważać. Natomiast trwałość oczywiście jest samej pomadki powalająca. A jeśli chodzi o konkurenta, czyli Max Factor Lipfinity, to kolor już tak bardzo sobie rady nie dał, bo um, rzeczywiście widać, że mam tą pomadkę na ustach bardzo długo. W niektórych miejscach brakuje elementów koloru, w niektórych trochę to wygląda na taki, taką zważoną pomadkę, pomijając już ten element, o którym mówiłam wcześniej, tam gdzie był zbyt mocny peeling wykonany.
E, natomiast sam kolor tej pomadki jest o wiele, według mnie, ładniejszy od tego LipSense, ponieważ jest to kolor bez wyraźnych drobinek. To nie jest perła, to jest już taki bardziej współczesny odcień, który rzeczywiście bardzo ładnie się nakładał. Krycie pomadki z Max Factora jest o wiele większe, na pewno widzieliście to przy aplikacji. Właściwie już jedna warstwa wystarczyłaby mi na równomierne pokrycie ust. Lipfinity o wiele dłużej wysycha, co wydaje mi się jest plusem w przypadku takich pomadek, bo możemy swobodniej aplikować ten kolor na usta. Możemy łatwiej wyrysować sobie kształt bez potrzeby bardzo szybkiego, pojedynczego przejechania tylko po ustach z stuprocentową precyzją. Jeżeli tego nie umiemy, no to już mamy pod górkę przy, tutaj, przy tym LipSense. Lipfinity jest zdecydowanie bardziej user-friendly. Jeżeli chodzi o komfort noszenia, no to rzeczywiście pomadka z Max Factorem była troszkę mniej komfortowa w momencie zaraz po aplikacji. Natomiast w ciągu dnia to uczucie kompletnie się ulotniło i tak naprawdę ja zapominałam o tym, że mam dwie różne pomadki na ustach, tylko spojrzenie na niektórych ludzi mi o tym przypominały, a tak czułam się, jakbym miała normalnie, tradycyjnie, jednolicie umalowane usta, także pod tym względem się tutaj dużej różnicy nie ma. Faktem pozostaje to, że kiedy przejeżdżam paznokciem po ustach, próbując naruszyć ich kolor lub, wiecie, krycie po ustach, nic się nie dzieje. Ani z jedną stroną, ani z drugą stroną, także obie rzeczywiście są bardzo, bardzo trwałe. No i muszę też pokrótce omówić ten balsam, który jest dołączony w zestawie do Max Factor Lipfinity. Tutaj jest to o wiele bardziej wygodne w użyciu, o wiele bardziej komfortowe, tu się nic nie rozlewa. Rzeczywiście daje ten komfort nawilżenia, chociaż to nie jest takie nawilżenie, jakbyśmy sobie, wiecie, naładowały po prostu dużo balsamu nawilżającego. I jedno i drugie daje takie, wiecie, okej, całkiem niezłe nawilżenie, nabłyszczenie tych ust, że one nie wyglądają na suche, są komfortowe, ale ten jest o wiele wygodniejszy w użyciu, ponieważ się nic nie rozlewa. Także tak naprawdę jakbyśmy miały zrobić pomadkę idealną i właśnie tą najtrwalszą na świecie, to trzeba by wziąć kolory Max Factora i to, że nie są perłowe, trwałość LipSense, bo rzeczywiście jest no, nie, nie, do, nie do ruszenia, no i ten balsam z Max Factora, czyli trzeba trochę wziąć kilka cech z jednego i z drugiego produktu i wtedy byłoby coś idealnego. Pozostał nam jeszcze jeden test do sprawdzenia, bo zapominałam, zapomniałam o tym Wam powiedzieć wcześniej, że ona rzeczywiście jest nietransferowalna, w ogóle nic się nie odbija. Czyli ani na szklankach, na widelcach nigdzie nie ma żadnego śladu. Muszę też Wam wspomnieć o tym, że kiedy pierwszy raz nosiłam LipSense, to akurat jadłam rosół, także nawet rosół nic nie daje rady tej pomadce. I jeżeli planujecie nosić jakąś mocną pomadkę, jakąś bardzo trwałą pomadkę, na przykład na ślub, gdzie przeważnie na weselach ten rosół się pojawia, to używając tych pomadek macie pewność, że akurat to ich nie ruszy. No to czas najwyższy, żebym zmasakrowała sobie usta, innymi słowy próbowała zmyć te pomadki. E, przygotowałam kilka produktów do zmywania. Najpierw spróbujemy z po prostu płynem micelarnym z Garniera.
Nic. No może odrobinę skruszyłam jedną i drugą pomadkę, ale jakbym przypadkowo tak gdzieś przetarła czymś usta, to akurat jeżeli chodzi o noszenie, to dalej mogłabym ją nosić. Spróbujmy jeszcze przytrzymać ten wacik. No, trochę się coś ruszyło, ale podejrzewam, że to bardziej od samego tarcia niż od rozpuszczenia produktu. Na ustach czuję, że jakby ta struktura pomadki została naruszona i to już równo mi nie leży na ustach. Drugim płynem jest, um, drugim produktem jest płyn dwufazowy z Sephory. Teoretycznie płyn dwufazowy, czyli um, tłusty płyn, powinien bez problemu rozpuścić takie pomadki. Zawsze sobie w ciągu kilku sekund radzi z każdą pomadką matową, nawet tą najtrwalszą. Ok, płyn jest. Lipfinity z Max Factora się ruszyło. Mhm. Tak. Płynem dwufazowym jestem w stanie zmyć um, tą z Max Factora. LipSense dalej się trzyma. Spróbujmy jeszcze stuprocentowy olej makadamia. Nie. I ostatnim razem właśnie w ten sposób zmywałam pomadkę. Nie jestem po prostu w stanie niczym jej rozpuścić ani zmyć. To jest trochę taki tatuaż na ustach. Także to jest wszystko, co ja mam w domu do zmywania makijażu. Nic innego specjalistycznego nie mam. No, zawsze dawały radę albo płyn fazowy, albo micelarny. Już maksymalnie olejek. I czym mam to teraz zmyć? To sam fakt, że mam się aż tak trudzić przy zmywaniu i kombinować lub ewentualnie kupić jeszcze specjalny produkt do zmywania pomadki, trochę mnie zniechęca do jej używania. Rzeczywiście, jeżeli macie zamiar używać jej na ślub, to macie tę pewność, że wytrzyma z wami cały dzień, cały wieczór, jedzenie, tańczenie, picie, wszystko. Natomiast wieczorem, kiedy już będziecie się kłaść spać o pewnie około piątej, szóstej rano, to czeka was jeszcze około półgodzinne starcie ze zmywaniem pomadki. Nie wiem jak wam, ale mi się to średnio podoba. To jest wszystko, co dam radę zmyć. I to się już nie chce ruszyć. Także ja się z wami już pożegnam. Mnie czeka teraz około dwudziestominutowa męczarnia przy próbie zmywania tej pomadki, bo tak było ostatnim razem. Ostatnio zmyłam ją um, mieszanką tego właśnie płynu dwufazowego, tarcia, tarcia ręcznikiem, wszystkim co się dało i w końcu rzeczywiście w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach zeszła z ust. Jeżeli wy używałyście tej pomadki i macie swój sposób na zmywanie jakiś bezproblemowy, to koniecznie się podzielcie, bo może jest coś, o czym nie pomyślałam i czego nie znam. Ja <laughs> będę się z wami żegnać teraz taka two face trochę, bo two lips, będę miała jedną malowaną stronę, drugą nie. Także jeszcze raz, jak macie jakiś sposób na zmywanie tej pomadki, tej konkretnej pomadki, nie ogólnie, tylko tej konkretnej pomadki, to dajcie znać w komentarzach. I tak jak mówiłam wcześniej, obie te pomadki razem ze swoimi błyszczącymi partnerami nie są bez wad, każda ma swoje plusy i minusy. Ja gdybym miała się skłaniać ku jednemu produktowi, to na pewno byłby to ten Max Factor, bo są tańsze, bo są łatwiej dostępne, bo są dobrze, bardzo mocno też trwałe. No i rzeczywiście nie ma problemu ze zmywaniem. Te są mega, ultra, po prostu hiper, giga trwałe, ale aż do tego momentu, kiedy robi się to upierdliwe. Także którą wybierzecie, już zależy od Was. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał. Dajcie kciuk do góry za moje nieszczęsne usta, usta, które teraz będą zaraz maltretowane. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, mam nadzieję, to właśnie też ten kciuk do góry dajcie. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!